Chcemy od miesiąca lutego zaproponować cykl wystaw, które będą poświęcone Gnieźnianom jako autorom. I tak już w samym lutym zapraszam na malarstwo Joanny Żoły. Natomiast kolejną wystawą w marcu będzie ekspozycja Krzysztofa Burcharda. W kwietniu mamy delikatną przerwę, bo tutaj przyjeżdża do nas wystawa z Warszawy poświęcona portretom papieża, bo jest to właśnie okres śmierci Jana Pawła II. Natomiast już kolejny miesiąc, maj, będą u nas gościły fotografie Jerzego Andrzejewskiego, a w czerwcu fotografia niekonwencjonalna, niebanalna Anny Farman. A wracając do wystawy, która już za kilka dni, 12 lutego, szczególna wystawa, ponieważ będzie to wystawa malarstwa, ale będzie można tutaj zobaczyć aż 5 technik malarskich, różnego rodzaju formaty, bo od miniatury poprzez większe formaty papierowe aż do prac na desce i na płótnie już w rozmiarach, gabarytach bardzo dużych. Oraz będzie można zobaczyć różnorodną tematykę, od pejzażu miejskiego poprzez wiejski, weduty, jak również martwe natury i abstrakcje. Artystka inspiruje się kolorem i światłem impresjonistów, ale jak sama mówi, nie nawiązuje tutaj w technice aż tak bardzo do mistrzów XIX wieku. Warto przyjść, wystawa oczywiście jest darmowa, trwa do 3, do 4 marca, a przy tej okazji również proponujemy szkołom i nauczycielom jak przedszkoli, jak i szkół podstawowych lekcje bliżej sztuki. Oczywiście materiały i animator za darmo, także zachęcam, zapraszam.